Siema, dziś witam Was z Lasku Osobowickiego, yy, głównego bohatera Sprawiedliwi Wydział Kryminalny i policjanty, policjantki, policjanci. I czytamy dzisiaj oczywiście kolejny wpis szesnastego lipca, dla ułatwienia rozdział jedenasty. Całość na YouTube, na moich profilach prywatnych, autorskich, stronie Pamiętnika Nastolatki, na fejsie. A więc czytamy szesnastego lipca. Stefka rozmawiała ze mną, ale w, rozmawia ze mną, ale tylko wtedy, kiedy musi. Głupio czuję się teraz w, jej to, w ich towarzystwie, więc dużo czasu spędzam z Maksymem sam na sam. To jeszcze bardziej wkurza Stefkę. I sytuacja robi się naprawdę bardzo trudna. Wczoraj wprawdzie pojechaliśmy całą paczką na Hel, ale głównie rozmawiałam z Maksymem i Witoszem, a dziewczyny trzymały się razem. Łukasz jest lakoniczny do bólu. Czasem wydaje mi się, że towarzystwo jest Czasem wydaje mi się, że towarzystwo jest mu zbędne. Zresztą jutro wyjeżdża. Zapytałam Maksyma o Stefkę. O co jej chodzi? Dlaczego się tak na mnie przez cały czas wścieka? Mam nadzieję, że to pytanie retoryczne, odparł. <clears throat> Nie, ja naprawdę nie mam pojęcia, jęknęłam. Nie wiesz? Przymrużył oczy i przyglądał mi się z prawdziwym rozbawieniem. Nie wiem, mogę się domyślać, że się w tobie podkochuję, ale skąd ta wrogość do mnie? Wrogość do ciebie wynika z faktu, że się tobą interesuję. Chciał odpowiedzieć poważnie, ale mu to nie wychodziło. Był rozbawiony. Przecież jej wyjaśniłam, że się przyjaźnimy, a ja powiedziałem, że liczę na coś zdecydowanie innego i większego. Nie pamiętasz? Maksym, oczywiście, że pamiętam, ale nie ogarniam tego wszystkiego. Na dzień dzisiejszy nie musisz, przerwał. Dlaczego nie dawałam za wygraną? Bo nie jest ci to w tej chwili zupełnie do niczego potrzebne. Póki co masz walczyć o Jacka. Maksym, poczułam się rozgniewana. Czy ty się mną bawisz? Spoważniał. Rzadko kiedy takim go widziałam. Zdecydowanie się tobą nie bawię. Natalia, był oburzony i to akurat sobie zapamiętaj. Więc o co w tym wszystkim chodzi? Prowadzisz ze mną grę? O co? Wszystko w swoim czasie, odparł. Wszystko w swoim czasie, powtórzył. To jest koniec, króciutki był rozdziałik. Jutro siedemnastego lipca.